Siema, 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 z tej strony Oliwier. Dzisiaj będziemy sobie zagrać w Sushi Roll. Jeszcze w to nigdy nie grałem. Zagrałem sobie yy, chwileczkę i nawet spoko gierka. Już wam po pokazuję, o co chodzi. Ym, o. O. U, dostałem hajs, dobra. Dzięks. No i spoko. Dobra, i zobaczcie. Tutaj mamy, o, tu dzień pierwszy, tu mamy room. Tutaj możecie sobie ulepszać, o, na przykład, o, widzicie? Możecie tak sobie zrobić, o, ona chce coś takiego. No to robicie. O, dobra. I musicie idealnie po tych kreseczkach. Kurde, kurde, kurde. Chyba mi się to uda. Udało się, dobra. Lecimy z kolejnym. Dobra, dobra. Dobra. O, nie, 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 nie. Kurde, nie mogę się cofnąć. Ale testowałem tą gierkę i sobie to ro- i jest spoko. Spoko. No, patrzcie. Teraz tak robicie. I tu się tak automatycznie bierze. Potem możecie tu dodać jakieś swoje. Na przykład coś takiego. O, o. Taki tabakus dodamy. O, o, o papryczki, tak. Dobra, i dajesz. Zobaczymy. O kurde, widzicie? I jak, i jak będziecie klikać na te omotki, to będziecie zostawiać hajs. Dobra, widzicie? Ono ma serduszka na oczach. Surprise box. O nie! Jakby, jakby nie wziąć tego box. Surprise man... Znaczy po prostu surprise box. Ale... O, to. O, teraz ona chce takie sushi, ale proszę poczekać. Ja tutaj, o, ulepszę jeszcze stoliczek. Ok. I możemy lecieć z tym sushi. Dobra. I teraz zrobicie tak. Przytrzymujecie. Nie. Przytrzymujecie. Nie. Przytrzymujecie. Nie. Przytrzymujecie. I już. Macie gotowe? Tylko teraz ią, ią, ią. O yeah. Masz i proszę. Damy tu powiedzmy kukurydzę. O, damy tego kuku. O, dobra. Teraz dodamy troszkę może ogóreczka. Okej. Teraz taki mały lol. Dobra. No i teraz masz. O. I uwaga. Jo, widzicie? To dopiero jest danie. I, o, misio! A, misio! Widzicie? Misio! Poczekaj, misio. Za chwilę ci dam miodek. X D.
Mm, jeszcze coś tu mogę ulepszyć? Tu sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt, tu. A, za free to nie. I tak nie mam tu internetu. Mi... Unlock bonus. O nie, to bonusy to nie. Okej. Gold, o nie. Co? Uhuhu, uhu, kurde. O M G, widzicie to, widzowie? Patrzcie. Tu srebro, jakieś inne. Plum, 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 plum. Huhu, takie sushi to on chyba lubi. Damy tu jeszcze, o, o gwiazdeczki, gwiazdeczki, spokojnie. Panie klienciku, za chwilę panu dam. Dodamy jeszcze takie. No nie no! O, widzicie, możecie, możecie przytrzymać i sobie tak zbierać. trzysta osiemdziesiąt hajsu. O, o kur... O kur... Nigiri. O, raid. Nie, nie będziemy raid. Um, o, tak, te sushi uwielbiam. Te sushi. Te sushi właśnie uwielbiam. W Anglii takie macie pudełeczko z sushi, wegetariańskie albo takie inne troszkę, ale są mega dobre. A to wasabi jest ostre mega. Mega, mega ostre. Ale na nos wam przeczyszcza. Nos, na nos to jest dobre, jak macie zatkane. Kukurydza. Na szybko. Na szybko kukurydza. Dobra. Ogóreczek. Tu bym chciał jeszcze ten specjal, ale nie ma internetu. O, widzicie? Mam tylko takie. Yy, zupgrade'ow... Co? Ty chamie! Ty chamie jeden. Dobra, drugi raz jak tu przyjdziesz, to ja ci nic nie daję, siema. sześćset osiemdziesiąt. Yy, tu sobie ulepszymy ladę raz, drugi raz i okej. Oj, widzicie? Nawet tu się zmienia. Dobra. U kurde, chińszczyzna. Okej, patrzcie. O, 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 widzicie? O, dobra. Dodamy do tego papryczkę chili, żeby się wpasowała w kolor. Dodamy tu jeszcze, powiedzmy, to. O, troszkę cebulki, żeby było tak jeszcze ostre. Tap, change. Uuu, widzicie? Możemy takie albo takie. Nie, i tak chyba wolę to podstawowe. No to damy. Jak myślisz? Ło! Chłop, coś z wulkanem X D! O nie, unicorn. I nie gadaj, że to też będzie bonusowe. Uwaga, co teraz? Siekiera! Aha, lol.
Dobra. Yy, sorry, nie mogę złożyć zamówienia. Sushi kolejne. Okej. Lecimy. Na te kolce lepiej nie stawajcie, bo to i tak nic nie daje. Tylko stawajcie na ryż i na te... O fuck, nie, na spleśniały ser to ja nie idę. Dziękuję. Plum, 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 plum. Dobra, dajesz. Okej. Ej, zobaczcie, em, jak będzie spleśniały ser, to lepiej go nie bierzcie, bo wasz klient to będzie niezadowolony i da wam z mało hajsu. A po drugie, mm, a po drugie, subskrybujcie ten kanał i lajkujcie z dzwoneczkiem oczywiście. Em, jak dobijemy tu powiedzmy takie czterdzieści łapek w górę, to robię kolejny odcinek z tego. Jak wam się to będzie podobać, to będziemy w to grać jeszcze częściej. A jak będziecie chcieli w co innego, na przykład w Brawl Stars, mogę nawet, mogę na przykład nagrać jeszcze mm, nową serię taką Roblo-, Roblox na przykład, albo Minecrafta mogę nagrać z, mo-, z moim bratem. Mm, o, jum. No i okej. Jest to skubana. Teraz dziu, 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 dziu. Jum. Dobra, dobra, dobra. Na luzie. Essa. Okej, lecimy jeszcze tu. Na szybko i będzie sto procent? sto. Mm-mm. Dobra, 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 dobra. Jest! Dobra, essa. Ej, yy, ten talerz wezmę. Damy i okej. Damy do tego oczywiście mój specjał, czyli to. Sporo tego. Sporo! Dajesz! A nie masz więcej, o nie. Dobra, tu damy jeszcze coś takiego, coś takiego, coś takiego. Yy, dobra, widzowie. Mm, za chwilę... Dobra. Widzowie, siema, ja lecę sobie robić obiad. Lecę sobie robić obiad albo co innego. To siema, elo i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pam!